Dominika Wielowiejska, witam ponownie. Gościem Radia Tok F M jest Małgorzata Paprocka, szefowa Kancelarii Prezydenta Andrzeja Dudy. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Czy pozostanie pani w Kancelarii Prezydenta, obecnie prezydenta elekta Karola Nawrockiego, bo pojawiły się takie informacje, że zarówno Wojciech Kolarski, jak i pani zostaną w tej kancelarii i że zajmie się pani sprawami prawnymi, tak jak niegdyś.
Nie będę się wypowiadać w imieniu pana ministra Kolarskiego, ale mogę powiedzieć w imieniu całego kierownictwa obecnego kancelarii. Wszyscy ministrowie zostaną odwołani piątego sierpnia przez pana prezydenta Andrzeja Dudę zgodnie z ponad trzydziestoletnim zwyczajem. Także wszyscy odchodzimy piątego sierpnia, a to, jak będzie wyglądał kształt kancelarii pana prezydenta elekta, to jest naprawdę tylko i wyłącznie decyzja pana prezydenta elekta.
Rozumiem, ale czy dostała pani propozycję od prezydenta elekta, żeby zająć się sprawami prawnymi w kancelarii prezydenta?
Panie, pani redaktor, ja rozumiem, że po bardzo intensywnej kampanii e, i takim e, natłoku informacji teraz oczywiście wszyscy zastanawiają się, jak będzie wyglądać kancelaria pana prezydenta elekta, ale to naprawdę jest decyzja tylko i wyłącznie e, pana prezydenta Nawrockiego. E, Znamy dwa nazwiska, pierwsze takie już potwierdzone, między innymi szefa gabinetu, którym będzie Paweł Szefernaker, i to jest cała moja wiedza na ten temat. Nie mam żadnej innej, nie mam żadnej innej wiedzy, nie wiem, kto będzie ministrem prawnym pana prezydenta, pana prezydenta Nawrockiego, to proszę pytać naprawdę najbliższych współpracowników pana prezydenta elekta.
Ale pytanie jest proste, czy dostała pani taką ofertę? Nie dostała pani takiej oferty. Czyli rozumiem, że nie dostała pani takiej oferty. No tak rozumiem pani odpowiedź.
Myślę, że szesnaście lat pracy w kancelarii prezydenta wystarczy.
I co będzie pani robić po dymisji, którą zarządzi Andrzej Duda, o której pani wspomniała?
Chwilę, chwilę pewnie będzie jakiegoś czasu odpoczynkowego, a potem realizacja też jakichś swoich planów osobistych, rozgrzebanych równie, różnych spraw naukowych.
Na uczelnię pani wróci?
Mam nadzieję, mam nadzieję do tego, mam nadzieję do tego wrócić, bo też doświadczenia ostatnich lat, szczególnie te związane z kwestiami bezpieczeństwa, pewnych tutaj e, takich luk systemowych, prawnych również, to myślę, że to warto gdzieś te doświadczenia spisać, tak żeby zostały na przyszłość do rozwiązania.
Jest pani szefową kancelarii. Pojawiła się informacja, że na czele kancelarii prezydenta Karola Nawrockiego może stanąć Przemysław Czarnek. No i Andrzej Stankiewicz się trochę podśmiewał, że to nie jest funkcja na miarę ambicji pana posła Czarnka, bo głównie szef kancelarii musi zarządzać administracją kancelarii, zajmować się zamawianiem papieru toaletowego.
Taka złośliwość pana redaktora Stankiewicza. Ja rozumiem, że pan redaktor ma trudny czas teraz po E, po kampanii, szczególnie po końcówce i, i, i chyba trochę odreagowuje, ale nie, niepotrzebna złośliwość zupełnie. E, tak, zakupy są czynione, tak, remonty są czynione. Kancelaria prezydenta to duży majątek, również ogromna, e, ogromna dbałość o, e, o zabytki, które są w gestii na, na czele, przepraszam, z Belwederem i Pałacem Prezydenckim. E, jak będzie ułożona nowa ka- kancelaria prezydenta, e, jak będzie rozłożony nacisk polityczny, który minister będzie bardziej odpowiadał za te sprawy administracyjne, który polityczne, to jest decyzja pana prezydenta nowego. Natomiast oczywiście szef kancelarii w przeciwieństwie do ministrów resortowych ma faktycznie odpowiedzialność ogromną, również majątkową, również za ochronę informacji niejawnych, również za instrukcję H E T. Tych obowiązków jest mnóstwo. I dobrze, żeby to był człowiek doświadczony i spokojnie te sprawy prowadzący.
Pani, Pani minister, sztab Rafała Trzaskowskiego składa dzisiaj taki no, fundamentalny protest wyborczy po analizie statystycznej trzydziestu jeden tysięcy komisji obwodowych. Uznano, że anomalie są tak dziwne, jeśli chodzi o oddanie na przykład głosów nieważnych. No, bardzo duża różnica w tych komisjach, gdzie wygrywa Karol Nawrocki, gdzie Rafał Trzaskowski i właściwie konkluzja jest taka. Najlepiej byłoby, gdyby Sąd Najwyższy zarządził przeliczenie nie tylko w trzynastu komisjach obwodowych, ale we wszystkich komisjach obwodowych. Co pani sądzi na ten temat?
To będzie decyzja Sądu Najwyższego. Na wcześniejszym etapie takie głosy oczywiście ze strony e, zwolenników pana Rafała Trzaskowskiego padały. Nie było takiej możliwości prawnej. Na wcześniejszym etapie mam wrażenie, że to jest próba osłabienia e, mandatu prezydenta elekta. Mam wrażenie, że to jest próba e, pewnego tłumaczenia się jednak już z drugiej e, porażki. Teraz właściwie w kampanii, której wydawało się, że e, nic panu Trzaskowskiemu nie, nie przeszkodzi wygrać tych wyborów. Pamiętajmy, że w komisjach są przedstawiciele komitetów wyborczych. Można było mężów zaufania wiele innych.
Czyli według pani nie ma uzasadnienia?
Jest różnica ponad trzystu sześćdziesięciu tysięcy głosów. Te błędy, które były na poziomie, i to zresztą same komisje zgłaszały, na poziomie tysiąca głosów, no w żaden sposób nie, nie zmienią um, wyniku wyborów. Natomiast oczywiście jest Sąd Najwyższy, jest Izba właściwa do rozpoznania tych spraw.
No właśnie, ale ta izba jest uznana przez T S U E jako organ, który nie jest sądem i stąd no, także na pani, przede wszystkim na prezydencie spoczywa odpowiedzialność za to, że no nie chcieliście tej ustawy o incydentalnej y, przyjąć.
Trzeba to zrobić. Ustawa incydentalna równie dobrze mogła wskazywać imiennie, kto miał wybrać te, wygrać te wybory. Tak była sformułowana. Um, I nie było mowy o tym, żeby, żeby zostało, żeby została, żeby została podpisana.
Nie, no to byli sędziowie o najdłuższym stażu w Sądzie Najwyższym.
Nie ma żadnych powodów do tego, żeby kwestionować um, Izbę um, Kontroli.
No jest T S U E i Europejski Trybunał Praw Człowieka, pani minister.
Pamiętajmy, pamiętajmy, pani redaktor, możemy zrobić seminarium na ten temat. E, Orzeczenia, które dotyczyły Izby Kontroli, jakichkolwiek wątpliwości, Dotyczyły tylko i wyłącznie spraw indywidualnych, cywilnych i karnych. Nie ma standardu jednolitego dla spraw wyborczych, nie ma w ogóle odniesienia się do spraw wyborczych w tym zakresie i to, że sobie, to, że sobie, ale tak tylko pani no to pani redaktor, no to, no ale to pani redaktor wiemy, jaki jest spór w Sądzie Najwyższym, wiemy, że jest obraza majestatu na zmianę sposobu wyboru sędziów do, do Sądu Najwyższego, rezygnacji z tak zwanego systemu kooptacji, gdzie sędziowie wybierali sobie, kto będzie ich kolegą z sądu.
Tak, ale wie pani, że część sędziów Sądu Najwyższego nie uznaje tej izby. W Sądzie Najwyższym samym.
Ja te emocje nawet poniekąd rozumiem, natomiast państwowo to zupełnie inaczej wygląda i konstytucyjnie to zupełnie inaczej wygląda. I tylko chcę przypomnieć, że nikt tej Izby nie kwestionował, kiedy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku stwierdzała ważność wyborów do parlamentu.
Wtedy jeszcze T S U E się nie wypowiedział.
Pani redaktor, ale są orzeczenia T S U E tej z tego samego sądu, który mówi, że nie ma żadnych wątpliwości co do powołań sędziowskich i że sędziowie są sędziami.
Pani minister, żeby już tak przedstawić pełny obraz, żeby przedstawić pełny obraz sytuacji, to musimy dodać, że po prostu koalicja rządząca uznała mm, jakby domniemanie ważności wyborów, więc to akurat nie jest żaden argument, jeśli chodzi o niekonsekwencje, bo moim zdaniem prokurator generalny cały czas zgłaszał zastrzeżenia co do statusu tej izby.
Także możemy sobie wybierać do, dowolne, dowolne wyroki.
Ale pani minister, jakby problem też polega na tym, jakich wyborów dokonuje prezydent Andrzej Duda, bo powołał Krzysztofa Wiaka na stanowisko prezesa tej Izby Kontroli. Ona jest postrzegana jako izba, która ma zabezpieczyć interesy PiSu i ratować PiS przed roz, rozmaitymi problemami. I ona tę rolę spełnia. I teraz tak, problem polega na tym, że pan Krzysztof Wiak to jest kolega Przemysława Czarnka, jak wspomnieliśmy, kandydata na szefa y, kancelarii y, Karola Nawrockiego. To jest fundamentalista katolicki, przedstawiciel y, Ordo Iuris. Co więcej, jest to osoba, która pobierała wynagrodzenie na przykład z Funduszu Sprawiedliwości. To jest osoba stricte związana z tą ekipą. No i zarzut jest taki, że powołujecie osobę, która jakby siłą rzeczy już budzi zastrzeżenia co do bezstronności tego sądu.
Pani redaktor, po pierwsze, i od tego trzeba zacząć, wynik wyborów jest pochodną demokratycznego głosowania obywateli. I to jest pierwsza i najważniejsza sprawa. To Polacy wybrali, idąc w rekordową, z rekordową frekwencją, uczestnicząc w tych wyborach. I ten wybór przede wszystkim powinien zostać uszanowany. I ja rozumiem, że dzisiejszej większości parlamentarnej ten wybór się nie podoba. Słuchaliśmy w ostatnich dniach opinii między innymi premiera czy jednego z czołowych polityków Platformy o tym, co uważają o części elektoratu Polski. Niestety wychodziło to również w czasie kampanii wyborczej, w wyborach prezydenckich, że w opinii większości dzisiejszej parlamentarnej są lepsi i gorsi, są lepsi i gorsi Polacy.
No, a druga strona nazywa wyborców Rafała Trzaskowskiego hołotą, więc to każdy
Także, także pani redaktor, to wszystko wiemy, ale Polacy, Polacy zdecydowali, wybrali, jest jasna, jasna przewaga, ale ja już do tego, do tego dążę.
ma swoje błędy. Ale nie odpowiada pani na moje pytanie. Mhm.
Pani redaktor, to, że ktoś jest kolegą czyimś z uczelni, to możemy tym tropem przy takim układzie uniwersyteckim, jaki w Polsce mamy, to możemy również po drugiej stronie pokazywać, że ktoś z kimś studiował, że ktoś z kimś był na jakimś stypendium, że ktoś z kimś pisał jakąś książkę. To takie powiązania pomiędzy sędziami, profesorami uczelniane są. Zresztą, jak pamiętamy, między innymi w Izbie Dyscyplinarnej zlikwidowanej, ale tam na przykład były zakazy dodatkowo wprowadzone um, pracy, aby pewnego rodzaju um, znajomości poprzecinać i zresztą spotkało się to z krytyką ze strony T S U E.
No ale pani minister, pani mi teraz tłumaczy, że wcześniej było źle i że inni też coś złego robią.
Ale ja pani redaktor, ale ja, w, ale pani redaktor, ale ja w ogóle, ale ja w ogóle tego nie uważam.
A ja pani pokazuję, kogo prezydent wybrał.
Pani redaktor, ale różnica polega na tym, że ja tego nie uważam za coś e, złego. To, że ludzie się znają z uczelni, że są kolegami e, z katedry, nie przekłada się w żaden sposób, a przynajmniej nie powinno się przekładać na to, jak orzekają. W kandydatów na prezesa Izby wskazali sami sędziowie i pan prezydent z tej puli, które, którzy zostali przedstawieni, wybrał.
No akurat Wiak nie dostał największej liczby głosów.
E, ale pani redaktor, ale nigdzie nie jest napisane, że pan prezydent ma wybrać osobę, która dostała najwięcej głosów.
Nie, nie jest, tylko, tylko wyjaśniam pani, że jest coś takiego jak zaufanie społeczne i budowanie y, autorytetu rozmaitych instytucji.
Jest Liga. I to, że ktoś jest osobą wierzącą albo niewierzącą, ma obniżać według pani redaktor e, to, czy, czy cieszy się zaufaniem.
A pan prezydent, nie, on jest,
Jest profesorem prawa, e, sędzią od wielu lat, e, znawcą naprawdę, e, pan profesor Wiak, znawcą bardzo wielu materii i to, że miał drogę naukową, to, że z kimś pracował na uczelni, w żaden sposób, pani redaktor, jeżeli stawiamy tego typu, ale sekundkę, ale pani redaktor, jeżeli stawiamy tego typu e, insynuacje, to trzeba pokazać jakiekolwiek.
wskazuje też na Ordo Iuris. No, nie no, jakie insynuacje? No po prostu tak jest.
No nie, ale pani stawia insynuację, że ze względu na swoją drogę zawodową będzie orzekał w sposób stronniczy. Ma pani na to jakieś dowody? Jesteśmy dzisiaj w stanie coś pokazać?
Tak, bo chcę, tak, tak, chcę, mogę, mogę pani pokazać.
Nie, pani redaktor, nie, nie jesteśmy w stanie dzisiaj wykazać czegoś takiego.
Nie, ja mogę pani pokazać. To znaczy tak, po pierwsze, problem polega na tym, że to jest osoba, która współpracowała blisko z rządem, y, pisała ekspertyzy dla Funduszu Sprawiedliwości, pobierała pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości.
To ja już pani redaktor na to odpowiadam.
I ja dzisiaj się zastanawiam, czy taka osoba będzie później rozstrzygała rozmaite kwestie dotyczące wyroków, jakie mogą zapaść w tej sprawie.
Pani redaktor, czy sędziowie Izby Karnej, sędziowie Sądu Najwyższego, część sędziów Naczelnego Sądu Administracyjnego, zasiadający w komisjach kodyfikacyjnych, które są organem wewnętrznym Rady Ministrów i biorący premierę z od rządu za swoją pracę, są stronniczy rozstrzygając sprawy, czy nie?
Ja uważam, że w wielu przypadkach takie osoby, jeżeli współpracowały z jakąś partią polityczną, organizacją stricte polityczną, to jeżeli przyjdzie, ja uważam, że jeżeli przyjdzie do rozstrzygania w sprawie Funduszu Sprawiedliwości, ponieważ ten sędzia brał pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości, to powinien się wyłączyć z orzekania.
No ale dzisiaj współpracują, łącznie z, łącznie z profesorami z Izby Karnej. Ale pani, pani, powiem tak, pani redaktor, nie mam pojęcia, powiem szczerze, e, czy pan profesor Wiak e, i, i za co, e, za jakie programy, za jakie granty, bo rozumiem, że to pewnie była jakaś działalność naukowa,
Tak uważam.
były finansowane z Funduszu Sprawiedliwości, ale naprawdę proszę mi wierzyć, nie da się postawić znaku równości, bo grantów różnego rodzaju naukowych, od pracy w, Rady, w Radzie Legislacyjnej przez różnego rodzaju inne pisanie ekspertyz, no to napisanie ekspertyzy pani redaktor dla rządu, trudno, żeby za pracę nie płacono, to jednak naprawdę trudno tutaj pani redaktor poprowadzić, wyprowadzić z tego, wyprowadzić z tego tezę, że, że jest to stronnicza, stronnicza działalność.
Mhm. Oczywiście ja, ja pani wyjaśnię. Rozumiem. Ja, ja wyjaśnię pani minister, ja wyjaśnię pani minister, skąd biorą się moje wątpliwości. Otóż pan Wiak napisał opinię prawną, która uzasadniała wydatki z Funduszu Sprawiedliwości. Dzisiaj wiemy, że jednak mieliśmy do czynienia z potężnymi patologiami w przypadku właśnie tego funduszu. I on uzasadniał, że można te pieniądze przeznaczać nie dla ofiar przestępstw, tylko na inne cele sakralne. I oczywiście ja nie mam nic przeciwko temu, żeby jakieś pieniądze publiczne szły na, nie wiem, zabezpieczenie obiektów sakralnych, tylko to jest po prostu zwyczajne naciąganie prawa, bo nie do tego miał ten fundusz y, służyć.
Pani redaktor, nie znam, nie, nie znam absolutnie tej opinii. Nie wiem, jaka jest, jaka była teza tej opinii. Trudno mi się do tego jest, jest w jakikolwiek sposób odnieść. Natomiast nie widzę tutaj jakichkolwiek powodów do tego, aby kwestionować przez to niezależność Izby i kwestionować przez to orzeczenie w sprawie stwierdzenia e, e, ważności, e, ważności.
Nie, ja tylko po prostu pytam o jakość osób, które pan prezydent mianuje. Które, czy budzą zaufanie społeczne, czy nie.
Nie ma pan, nie ma, nie ma pan, nie ma pan prezydent żadnych wątpliwości e, co do nominacji do Sądu Najwyższego. Jeżeli, no, jeżeli wątpliwości pan prezydent miał, to nominacje nie były, nie były dokonywane.
Wspomniała, wspomniała pani o tych taśmach Romana Giertycha, mówiąc, że nie podoba się pani język tam użyty, ale czy nie ma pani wątpliwości w związku z tym, że te taśmy, te nagrania są właśnie dzięki użyciu Pegasusa w telefonie Romana Giertycha, one nie wskazują na żadne przestępstwo i C B A tych taśm nie zniszczyło, mimo że deklarowało kilka lat temu, że właśnie wszystkie taśmy, które nie świadczą o przestępstwie, są likwidowane.
Panie redaktor, ja nie mam żadnej wiedzy, skąd jest, skąd pochodzi to nagranie. Nie mam żadnej wiedzy, w jaki sposób dziennikarze do tego dotarli, więc trudno mi się jest do tego odnosić.
Ale dobrze, to zadam pytanie inaczej.
Ja, ja miałam na, sprawa Pegasusa jest, pani redaktor, była jednym z leitmotivów kampanii parlamentarnej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Pan minister Bodnar jest ponad półtora roku prokuratorem generalnym. Komisja, która głównie zajmuje się samą sobą, a nie, a nie prowadzeniem postępowania. I finalnie usłyszeliśmy o pięciuset przypadkach wszystkich za zgodą, za zgodą sądu. Czy tutaj było użycie? Nie mam żadnej wiedzy na ten, ten temat.
Ale,
Odnosiłam się tylko do charakteru wypowiedzi i jednak tej bardzo...
ale nie, nie interesuje panią, jak to się stało, że nagrania nagle się pojawiają z dziewiętnastego roku.
To nie jest kwestia, to nie jest kwestia pani, pani redaktor, ale to nie jest kwestia tego, że mnie to nie interesuje, tylko Ja tutaj nie jestem jako osoba prywatna w tym studio, tylko jako przedstawiciel prezydenta R P i nie mam tutaj prawa sobie snuć swoich dywagacji, tylko interesują mnie fakty.
Dobrze, ale czy... To może ustalmy fakt.
A fakty to jest kwestia działalności służb i prokuratury.
Czy pani zdaniem, czy pani zdaniem C B A powinno y, kasować tego typu nagrania?
To niech oni powiedzą, czy mają jakąkolwiek wiedzę na ten temat.
A jeśli nie zrobiło tego, to złamano prawo.
Tego typu Tego typu kwestie dokładnie, pani redaktor, są, e, są przez prawo bardzo ściśle e, regulowane od możliwości użycia różnego rodzaju narzędzi kontroli operacyjnych. Tu jest kontrola sądu, są konkretne e, terminy i powinny być to, że, po, to, że powinno być respektowane prawo, pani redaktor, co do tego nie ma żadnych wątpliwości.
Powinny być skasowane czy nie?
Natomiast tak jak mówię, ja nie mam żadnego pojęcia o tym, jakie jest źródło.
Ale ja pytam się, czy C B A powinna kasować tego, nagra- tego typu nagrania.
Zgodnie z prawem powinna postępować każda służba, również C B A, i tam są oczywiście przepisy dotyczące kasowania nagrań.
Bardzo dziękuję pani minister za rozmowę. Małgorzata Paprocka, szefowa Kancelarii Prezydenta Andrzeja Dudy. Dziękuję za rozmowę.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.